Proszę.
Dziękuję.
No, moja też gotowa. Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Co tam u was?
Przepraszam.
Na zdrowie. Mam, no, mam nadzieję, że dobrze wszystko. Witam was w nowym vlogu. Słuchajcie, dzisiaj będzie ciekawy odcinek. Stęskniłem się za takimi odcinkami, w których musiałem ładować kamery wcześniej, wszystko ładnie sobie szykować. No ale dzisiaj jest taki odcinek. Jedziemy, słuchajcie, nauczyć się latać. Jedziemy do tunelu aerodynamicznego, w którym już byłem, ale dalej się stresuję przed wizytą tam. A ty jak? <laughs> Mari też się stresuje. Mari kończy śniadanko.
To nie było zaplanowane.
Yo, yo.
Już nie mogę tego zjeść ze stresu.
Mari jeszcze wczoraj mówiła, że się nie stresuje. Dzisiaj już zaczęła się stresować. No ma prawo, nie? Ma prawo, bo to coś nowego, prawda?
No zawsze jak coś jest nowego i nie wiem, co się dzieje, to jest stresik.
Kończymy śniadanko. Ja już zjadłem, Mari dokończy i dopijemy kawkę i śmigamy. Masz wszystko?
Mhm.
Czym jedziemy?
Ręczem.
Mam pomysł. Jedźmy minim.
O Boże, to nie dojdziemy dzisiaj chyba. Siadasz mały?
<laughs>
Jestem mały!
Ale topa!
Eee, nie wyszło! To nic?
Jest na dotyk! Jaka laska w okularach! <laughs> Otwórz mi te wrota. O! I ja się kręcę. Oh my god. Musimy częściej tym autem jeździć. Jak to się zapina pasy?
A ja po co zapi... Aha.
Co jak... Co słyszeliście? Aha, bo my do koni jedziemy, tylko kawałek, dobra. Musimy jeszcze konie wypuścić.
O kurde, muszę biceps zaćwiczyć.
Z Minim generalnie jest taka historia, że ja tym autem w ogóle nie jeżdżę, nie potrafię nim jeździć, nie potrafię nim hamować, skręcać i tak dalej, a Mari jest po prostu mistrzynią tego auta. Ona nim tak ciśnie jak jakąś torpedą, ja zawsze myślę, że on się za chwilę rozpadnie, bo on się cały trzęsie, masakra, każdą dziurę tak na maksa czuć. W ogóle...
Bo Mikołaj, bo Mikołaj nie wie, że Mini to jest torpeda, rakieta po prostu czerwona.
<laughs> Mini to jest torpeda, ale słuchajcie, w nim jest wbrew pozorom bardzo dużo miejsca, zobaczcie. Na nóżki miejsce, wszystko ładnie wygląda, proszę bardzo. Mari też, piękny kierowca. Z tyłu pełno miejsca. Powiem wam, pierwsza klasa. Dojedziemy szybciej niż Range Roverem.
Lewo, lewo. I jazda!
Lewo, prawo wolna. <laughs> Mówiłem wam, że to jest torpeda. <laughs> Ile tu można gość?
Sam chciałeś. To...
No i co? Dojechali to jeszcze przed czasem.
Powinno być taki dźwięk z nawigacji. Jesteś na miejscu.
Jesteś na miejscu. <laughs> Jakie małe drzwi jak od czołgu. Oh my god. Siema. Najgorsze, że w tym aucie klimy nie ma. Nie? A jakie szybkie? Z tym kierowcą? Ja chyba bardzo jestem ciekaw tego, jak ci pójdzie. I przez to wszystko nie myślę o tym, że ja też będę latał. <laughs>
Jak moje pójść, to Mikołaj.
Dobrze ci ma pójść. Holy shit. A my tu jesteśmy pierwsi, tak? O proszę. I tak to wygląda. Widzieliście już to na poprzednim odcinku. No i tak to wygląda. Ty też będziesz latała? Też będziesz latała?
No raczej tak, taki jest plan.
Super. Zobaczycie, jak to powinno wyglądać, jak się można tym bawić. A nie nas, Januszy. Typowo boski klucz od Miniego.
Mini torebka, mini samochód.
<laughs>
Zawsze jest tak, że jak sobie już coś podpisujesz, to znaczy, że jest grubo.
Tak, no.
W sensie, wiesz, że to na, na twoją odpowiedzialność, jak ci się coś stanie, to tylko wyłącznie twoja wina.
Coś, coś, coś się dzieje, nie? Coś, coś fajnego.
Mm.
Ja mam tak, że zawsze jak wypełniam jakieś papierki, to przeważnie biorę dwie albo trzy kopie, bo zawsze się pomylę gdzieś. Jaki ja miałem rozmiar wtedy?
Była większy, w sensie X L.
Jaki ja miałem? Chyba X L ka, nie?
No.
Tak to wygląda. Jak się zakłada coś takiego, to się już poważnym jest potem.
Śmiało, śmiało.
Ty, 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 zaraz wracam.
Tada!
Tylko jeszcze muszę przebrać buty na tamte. Ale plecak mamy tam, nie?
Czyli... No, ale czyli X...
Dobra, to zaraz.
Jezus, no czyli X L-ka.
X L ka dobrze. Dawaj, Mari. Zapnij się, no co ty? A jest. Zrób swój ruch. To jest jej ruch. <laughs> Jeszcze muszę buty przebrać. To jest... A Paweł będzie dzisiaj z nami latał, czy nie?
Właśnie nie.
Właśnie nie, a miał latać.
A nie, nie chciałem, nie chciałem po prostu już wam tego przekładać, bo, bo ciągle coś.
Aha, to z kim będę latał?
Będziesz latał z Hubertem i z Hanią.
A co robimy z Marii?
Polatamy, nie?
Jeszcze tylko się zapytam, bo ja to ostatnio mówiłem na odcinku, ale to wiadomo, z moich ust to brzmi jak tam, wiesz jak jak.
No.
Ale jakie jest przełożenie między tym a skokami? Bo ja to zawsze tak porównuję.
Jest to najlepsze narzędzie do nauki latania, a no skoki.
Jak bardzo zbliżone to jest?
Można powiedzieć, że w stu procentach, nie?
W stu procentach.
Prędkości są zbliżone, nie ma tylko tych pięknych widoków.
No. Dobra. Tyle tytułem wstępu.
Czyli tutaj obroty.
Stres.
Na mocno do przodu i w takiej pozycji kładziesz się na powietrzu, ok? Ważne jest, żebyś się położyła, nie wchodziła na nogach i nie wskakiwała, nie odbijała się, ok?
Mhm.
Dobra, połóż się w swoją pozycję. Okej, super.
Ok, broda do góry. I jeszcze możesz trochę nogi wyprostować.
Jeszcze wyprostować?
No, w kolanach.
A, to chyba tutaj niżej.
Super. Okej. Dobra, dzięki.
Dobra, czekaj. Tak, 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 tak i nogi.
Dobrze, to jedziemy z tematem.
Where's fingers?
It's feeling so good right now. Feeling so good right now, yeah, yeah. It's feeling so good right now. Don't ever, ever, ever wanna come down. No, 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 yeah, yeah, yeah. Feeling so good right now. Feeling so good right now, yeah, yeah. It's feeling so good right now. Don't ever, ever, ever wanna come down. No, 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 yeah, yeah, yeah.
Żyję!
Żyjesz, baby?
Tak, ale powiem wam, mogę powiedzieć?
Co?
To jest trudne.
To jest trudne, nie? Oni się tym na maksa fajnie bawią i to widać, a to jest naprawdę trudne, uwierzcie mi.
Wydaje mi się, że muszę w prawo.
No, jedziemy do Matiego, nie?
No to chyba tam.
Mati, śmigamy do ciebie właśnie teraz na odcinku. Dobra, Mari, jeszcze raz. Jak emocje po y, tunelu?
Fajnie, uznaję to za dosyć trudną sprawę.
Jest, jest, jest trudne. Mari wzięła sobie ten taki mniejszy pakiet, żeby tylko sprawdzić w trzy minutki, z czym to się je i tak dalej. Ja mam karnet jakby taki wykupiony trzydziestominutowy i przychodzę sobie po dziesięć minut próbować.
No i mówię, uczę się w ogóle samodzielnie tam y, wisieć w powietrzu, obracać się przód, y, tył, góra, dół i tak dalej, bum, bum i tak dalej. No dzisiaj powiem wam, że byłem tak skupiony nagrywaniem i Marii, że mi tak według mnie średnio poszło, ale oni powiedzieli, że było spoko. W ogóle ekipa naprawdę sztos.
Ludzie są tam niesamowici, serio.
No fajnie, fajnie.
Pozdrawiamy wszystkich.
Naprawdę fajni ludzie. Próbować, wbijajcie Freeflycenter w Lesznie.
No.
Naprawdę zarąbista ekipa, atmosfera, fajny vibe.
Śmiało, śmiało. Śmiało warto się wybrać, nawet jak macie trochę kilometrów.
Dobra, kończymy ten odcinek, otwieramy szyby.
No.
Do zobaczyska. Pamiętajcie, warto spełniać marzenia, warto się realizować. Jeśli czegoś się boicie, to na pewno to jest fajna rzecz i ją zróbcie. Siema, piona.